Żubr występuje w puszczy.
Nowość od Nutelli. Trójwymiarowe karty z bohaterami filmu Władca Pierścieni Powrót Króla. Kolekcja 7 kart, które musisz mieć. Nutella. Zasmakuj przygody.
Nowe sosy do potraw Knorr. Teraz w Carrefour, Tesco i innych dobrych sklepach.
Miłe panie dla wygody, o polewie szwartał śpiewam, wkładasz ją do ciepłej wody. Kilka minut jest polewa, smaczna jak domowa. Szast prast, już gotowa. Szast prast, szwartał do ciast.
Pyszny kisiel z truskawkami. Słodka chwila. Chwila zapomnienia.
Trójkąt. Gdzie jest trójkąt?
Słodka chwila zawsze i wszędzie. Dr Oetker. Przepis na sukces.
Zupełne zaskoczenie. Cukierki Airwaves Drops. Pierwsze cukierki z wyjątkową mentolową otoczką. Dzięki niej odetchniesz pełną piersią. Airwaves Drops. Wyzwól oddech. Wyzwól siebie.
Tobie nie ojczyzna, a tyłki w głowie kobiece. No tak mówią.
To jest prawda, rzeczywiście.
Florek, źle się tam bawicie, naprawdę.
Teraz są już tylko politycy, nie ma mężów stanu.
Śnieżne szaleństwo w modnym kurorcie narciarskim. Pełny luz i doskonała zabawa w towarzystwie najpopularniejszych amerykańskich komików. Masz niepowtarzalną okazję, by oderwać się od szarej rzeczywistości. Śnieżna Akademia we wtorek o 20:45. Pozwól sobie na odrobinę szaleństwa. 100 lat temu Ameryka była rajem dla bandytów.
To jest opowieść o żądzy złota. Historia o determinacji człowieka na bezdrożach ziemi obiecanej.
Juan i John będą specami od banków. Przed nami wielka przyszłość.
Wielu myślało, że im się uda. Wielu się udało. Garść dynamitu. W środę o 20:45.